Antycheat zbanował Kizidwak.
Nie wiem. Ale ten antycheat to dobry jest taki, wiesz, powiem ci szczerze, nie będę oszukiwać, nie?
O, arty.
Tak wiesz.
A no nie, akurat gra się zaczęła i napisałem to na prywatnym.
Ale czemu kto party?
Masz drewno, może zabuduję, ja się będę raszował.
Jesteś pewny?
Poczekaj, poczekam, to jeszcze jedno złoto ci dam. O, proszę.
Dobra, przyraszuję, niech będzie.
Do szarych? Tak, do szarych.
Tylko schody w górę rób, dobra, błagam cię. Bo jak oni nas zraszują, to nie będziemy mieli życia.
A wiesz, czemu jeszcze nie będziemy mieli? Bo nie kupiłem drabinek.
No czemu? Dobra, mniejsza.
I za dużo damage'a zabierze.
Miłosz, lecisz, lecisz, lecisz! Skacz! <laughs> Nie mogę, że nie ma beda.
Sorry. Ziom.
Ale czemu ty tak... Aha, tylko jeden był.
No, nie ma już ich.
No, zauważyłem.
A kamerujesz czy nie?
Ta.
Wytnie się ten kawałek, bo to dziwnie brzmi.
Ale, a nie, tam dobra.
Się już kameruje. Nie, no i żebym się wywalił.
Życie.
UFCP 609.
Ale to wytnę.
Tak, wytnie się.
Mam białego na środku. Dostałem laga.
A ja mam diaksy.
Ja dostałem... Czemu tu jest królik?
Zostaw królika.
Poczekaj, bo mnie dwóch białych wzięło. <laughs> Tylko trzy życia im zostało.
Na wersji 1.8 były króliki już?
No tak. No, były.
O.
Nie były?
Nie wiem właśnie, nie grałem nawet na 1.8.
Aha. Masz na zbroję? Albo dobra, mniejsza w sumie, nie wiem.
Mam na prota. Czekaj, chcesz, masz zbroję czy chcesz?
Nice.
Trzymam. W skrzyni masz 3.
Mniejsza.
Czekaj. Pana to.
Ej, chodź Miłosz, bo tam są biali na środku, co? Chodź ich dojechać. Bo oni sobie zbierają emeraldy. Po co myślisz, że mnie... Span. Naprawdę.
TNT jump. A, nie ma już.
Nie, dobre TNT. Dawaj na białych, dawaj na białych.
A myślisz, że gdzie jestem?
Za mną jesteś, no, wiem.
Nie, przed tobą.
Tylko nie bądź się...
Mamy prota jak coś, nie? Wywalę się, nie wywaliłem się.
Miłosz, przejdź!
Dobra, wywaliłem się.
Nie, nie mam szans, dobra. Bo mam bity tak, że...
Masz na zbroję w skrzyni jak coś.
Ja to mam jeden problem, mi się partykle nie pokazują.
A mi za bardzo się pokazuje, jak ich biję, to nie widzę ich.
Aha, a mi się w ogóle nie pokazują, nie? To fajne. Ale dobra, mniejsza, to i tak będzie wygrana, więc... <laughs>
A bez kitu to został.
Zieloni z łóżkiem jeszcze.
Trzeba powyjaśniać chłopów, którzy nie mają beda, a potem zielonych.
Ja bym poszedł na zielonych od razu.
Żółci, zieloni, czerwoni. No chodź do zielonych. Tam czerwoni są u nich.
Jezu, co to jest w ogóle?
Ale wiesz, że już nikt nie ma beda.
Ano? Zabrali.
No co za gówno!
<laughs> Znowu!
Ale fireballe są...
Myślałem, że doskoczę do tej wyspy, dobra, mniejsza, nie doskoczyłem.
Ach. Dobra, bawię się w Wojana.
Ale że łuk?
Nie, ale że obsydian. <laughs>
A sadcie?
Nie.
A to 12 złota w skrzynce miałeś, serio? Kupiłem sobie miecz i zbroję.
No dla ciebie na zbroję, mówiłem, masz na zbroję. Ej, biały się odpalił i to jak?
Ja go robię na spokojnie, dawaj, no chodź, no.
No teraz to ma mało, weź go zabij.
No czekaj, bo on TNT jumpuje do nas, Miłosz. Co? Waterka zawalił. Ale jesteś dobry, typie. <laughs> Naprawdę.
No to idź pozabijaj resztę.
Dobry był, wiesz?
Wiem, nie mieliśmy szans.
Ta, w 100%. Został tylko jeden biały, żółty. A, dobra, widzę go.
Dwójka, to po DF, no i koniec. Zrobię fireball jump na tym serwerze.
Nie, chłopco mnie niszczy. Ale chłop jak na makro leci, nie? Nice. Chłopco na makro leci. Typ co na makro leciał.
A.
Dobra, GG. Ale nie no, serio. Takie łomy były. Dobra, co robimy?
Ja się buduję, ty obuduj łóżko.
No dobra, niech będzie.
16, dobra, 16. Muszę mieć. I złoto ci wyrzucam.
Dobra, to...
Kupiłem przez przypadek o jedną za dużo wełnę. Właśnie myślałem, że wywalę.
Dobra, lecisz, Miłosz, lecisz. Ja idę za tobą jak coś.
Wziąłeś drabinkę jedną chociaż.
Mam. Tylko że oni nie mają nic na łóżku, skacz.
Awe. Jezu, jaka strefka weszła dla niej. No i akurat tego, co miał mało, zabrałeś, tak?
Obu.
Super.
Obu wziąłem.
Dobra, to mi odda. Dobra, nie ma. Zabrałeś mi fragi, nie robię już schodów. <laughs>
<laughs> Ty co miałeś robić schody? Chodź na drużynę obok. No tak, tu mam free looka, dobra.
Nie mam wełny.
Ja mam wełnę.
Łubu dubu.
Bo jestem u różowych. Jakby
Masz prota. <laughs> Nie ma za co, wygrałeś to.
mają podwójną wełnę, to dobra, mam ich beda, dobra. G.
A ja mam zbroję.
Bo... Dobra, tutaj tak nie żyłem, nie byłem ten.
Dobra. Najwyższa pora.
I już myślałem, że ktoś nas raszuje, ty. Boże.
No różowy.
Ale on nie miał beda. To czemu on by... Aha. Dobra.
Zabiłem go. Chyba zabiłem, tak, zabiłem. A drugi? A nie ma drugiego. Ty, bo niebiescy już M zbierają.
No to mamy leciutki problem, trzeba było ich wyjaśnić, bo jak oni kupią obsa, to mamy trochę problem, wiesz.
Jedno. Na Eggwarsach ops jest prawie że darmowy, więc
No ale tutaj to nie jest taki, wiesz.
jest mega broken.
Po prostu to są tacy gracze, że...
Zabiję go! Zabiję go! Zabiję go! Zabiję go! Ej, mam dwóch na sobie!
Czekaj, bo jestem u zielonych.
Jaki my kolor mamy?
Nie, nie, czerwoni.
Chłopie, to był klacz życia, ty tego nie nagrałeś. No taka z tobą gra.
No, nie ma mnie tam.
Chłop mnie popchnął i 3 bloki sklaczowałem.
A żółci mają kloce na łóżku z Endstone'a? Czekaj.
Mam 2 serca, łatwo z nimi. To może ja zrobię taktyczną zwijkę. No aqua? Nie ma aqua.
Ej, mam łóżko żółtych.
Czy ja mam... Myślałem, że ja po polsku. A nie, ten serwer po prostu jest po polsku. Dobra, trzeba ich wyjaśnić. Dawaj, mam mało, ale wierzę w nich tyle.
Aha, on zdyskonektował.
O, łatwo. Masz może dać na gapa? Bo naprawdę mam mało.
Rzuciłem ci.
Akurat niebiescy musieli wziąć nasze łóżko, serio.
Jak ja ich prawie zabiłem.
Masz jedno złoto?
O, to... Nie, wydam na gapy.
Kurde, szkoda, dobra.
Muszę drabinka.
Aha, niebiescy nie mają beda, dobra, to tak naprawdę tylko białych trzeba.
Ale co ja mam? Tu mam C, tu mam R, dobra. Kupuję drabinki, lecimy.
Dasz mi te jedno złoto?
Zbierasz sobie.
W sumie mam już.
<laughs>
Kupię sobie jeszcze lepsze toolsy.
Ja z morskim zabiorę jeszcze.
Trzeba diamenty zebrać, wiesz?
Mam 3.
A masz na szarpa?
Właśnie nie. Dobra. Mam na gapy.
Ale bym poszedł do białych, ale wiesz, to jest nawet ryzykowne.
Ja nie mam co pod trójkę wziąć. Wszystko mam pod wszystkimi normalnie bindami, a nic nie mam pod trójką.
Ej, Miłosz, chodź, trzymaj. Weź kup szarpa.
To musimy iść do kogoś, bo nie chce mi się teraz wracać.
Aha, chłopco. To...
Pomagam. Chcesz gapa?
Ja bym się wrócił, wiesz. Daj mi.
Masz gapa.
To nie zadziałało. <laughs> Spadł.
Jak nie? Już zadziałało.
Dobra.
I to ładnie.
To idziemy?
Efektywnie i efektownie.
Albo kup tego szarpa.
Czekaj, idę po sharpness.
No. Ja bym jeszcze gapów kupił, bo trochę.
O. Mam tylko 4. Ja fireballi nakupuję. Mam 4, to teraz już GG dla nich.
To daj mi dwa. Idą do nas.
Masz. Za tobą, za tobą, za tobą. Ja go zabiję, weź gapy sobie.
Jednego wziąłem jak coś.
Co się z nim stało?
Wiesz, mam firebola jak coś, żeby nie było, mam firebola.
Co chłop na makro leci? Jezu Chryste!
No, naprawdę.
Naprawdę! Nie, no ten co na makro leciał. Albo mam takie partyklesy, że nic nie widziałem.
Wiesz co, mi się wydaje, że on... <laughs> Tak troszeczkę może. Może. Nic nie będę mówił.
Biali wygrałeś tylko. Ja ostatnio ugrałem na dwie te gry. Drużyny. Wierzę w ciebie, dasz radę na jedną.
A, B, C, D,
Dobra, dobra, mniejsza, mniejsza.
E, F, U. Dawaj, tu, tutaj, prosto.
Ja wiem, ale pójdę pierw dołem.
Nie, tu prosto.
Czekaj. 7 emeraldów z jednego.
Ja kliknąłem. Ty, bo tak jakby niechcący <laughs> wyszedłem.
Jakby coś, to nikt nie zbierał tego.
Ale...
Emeraldów chyba.
Nie, niebieski na początku.
Ta, ale było 7 na generator jak coś.
Ale to 4 zebrał.
Jak myślisz, ugram czy nie?
Nie wiem, nie widzę nic. Niechcący wyszedłem.
Muszę tylko się do ich bazy dostać i tyle.
A ja muszę sobie kupić... To jest Shopper Skins. Skins. No.
To są te skórki do tych od sklepu.
A, to nie, to szkoda hajsu na to.
A ja mam.
A Dead Creates to mam świnka.
Ja też mam tą świnkę, czy tam, no wiesz, jak to się nazywa.